Niektórzy czekają na imieniny, urodziny i święta, ale są też tacy słuchacze, którzy czekają na kolejny program Porozmawiajmy o Starogardzie i właśnie dla was jesteśmy. Grzegorz Kochański, kłaniam się i pozdrawiam. Dziś naprzeciwko mnie pan Jakub Talaśka, dyrektor zakładu Premium Distillers w Starogardzie Gdańskim.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam wszystkich słuchaczy Radia Starogard.
Czy się trochę pan stresuje?
Delikatnie.
Tak, ale w radiu na pewno będzie fajnie. Dziś porozmawiamy nie tylko na temat taki, jak zmienił się zakład z zewnątrz, ale również jakie zmiany zaszły w środku. Koniecznie zostańcie z nami. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Nasza audycja powstaje wspólnie z Urzędem Miasta. Dziś naprzeciwko mnie dyrektor Polmosu w Starogardzie, pan Jakub Talaśka. Zakład Premium Distillers w naszym mieście to jeden z najstarszych zakładów, który robi wrażenie. Tam jest, można powiedzieć, takie multikulti. No było, bo budynki pochodziły z różnych czasów. Przypomnijmy początki powstania zakładu, jak to się zaczęło, ile on sobie już liczy.
Starogardzki zakład ma bardzo długą tradycję, historię i powoli z tą historią zaczynamy się dzielić z mieszkańcami Starogardu i ze wszystkimi osobami, które przejeżdżają ulicą Jagiełły. To możecie Państwo zauważyć wspaniały mural, który pokazuje, kiedy powstaliśmy, a także stare zdjęcia archiwalne na ogrodzeniu zakładu. Zakład generalnie powstał w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym, został założony przez gdańskiego kupca Winkelhausena i był bardzo szybko rozwijany. Na tamten czas był ogromną, ogromną organizacją, która produkowała alkohol, produkowała bardzo dobrej jakości wódki, likiery, koniaki. Natomiast to trwało, ten rozwój, ten dynamiczny rozwój trwał do drugiej wojny światowej, gdzie po drugiej wojnie światowej to się diametralnie zmieniło. Zakład był prawie całkowicie zniszczony i po wojnie odbudowywany. To, o czym pan powiedział, o tym multikulti, o różnej e, sty-, stylistyce architektonicznej, to, to prawda, tak? Po okresie wojennym odbudowa, z całym szacunkiem do tej odbudowy, bo ona postąpiła bardzo szybko, bardzo dynamicznie i bardzo szybko wznowiono produkcję, to niestety już pod względem architektonicznym nie nawiązywała do tego rysu historycznego.
I rozumiem, że takie zadanie, aby zbliżyć się do tego rysu, no nie byłem jeszcze w środku i mam nadzieję, że wkrótce będę, ale z zewnątrz każdy podziwia. Do kogo należy fabryka Premium Distillers?
Fabryka Została sprywatyzowana w roku dwa tysiące pierwszym. Od tamtego czasu właścicieli było kilku, natomiast obecnym właścicielem od trzech lat jest grupa United Beverages. Jest to jeden z największych w Polsce dystrybutorów alkoholu. Głównym udziałowcem firmy i prezesem firmy jest pan William Carey.
Dużo osób ma tam zatrudnienie, bo to też jest spory gracz, jeśli chodzi o rynek pracy. Wiadomo, że ludzie muszą mieć pracę, pracę najlepiej taką dobrą, w której będą się spełniać, w której będą mogli zarabiać pieniądze, które no, zapewnią im godne życie.
Zgadza się. Zatrudnienie w Starogardzie to około sto dwadzieścia osób, natomiast jeżeli chodzi o całą grupę United Beverages, to jest znacznie więcej. Tak? Jesteśmy dużą grupą, która zatrudnia wiele tysięcy osób.
Jeśli chodzi o rewitalizację, to ona wygląda tak pięknie tylko z zewnątrz, czy metamorfozę przeszły też obiekty na terenie zakładu?
E, tak, to co Państwo widzicie, to, to widzicie na pewno nowe ogrodzenie zakładu, budynek biurowy, wjazd do zakładu, natomiast rewitalizacji podlegają praktycznie wszystkie zabudowania na terenie e, fabryki. Wiele z nich już na dzień dzisiejszy jest ukończona i co ważne, jest ukończona w taki sposób, że stylistycznie nawiązuje do tego, co, co widzicie Państwo z zewnątrz. Stosujemy te same materiały, ten sam rodzaj cegły, ten sam, te same kolory w celu, żeby to wszystko było spójne i nawiązywało do tego dziedzictwa fabryki w Starogardzie.
To jeszcze z ciekawości spytam, jak to wyglądało? Siedział pan pewnego wieczora, może letniego, może jesiennego i stwierdził, kurczę, musimy coś zmienić. Będzie to wyglądało właśnie w ten sposób. To jest taka przemyślana koncepcja, więc pewnie za sukcesem tej rewitalizacji stoi gro osób.
E, oczywiście, że tak. Natomiast no, no wszystko się zaczęło od nowego właściciela, tak? Od pana Williama Careya. To jego pomysł, to jego wizja, żeby tą fabrykę zmienić całkowicie, tak? Bo to nie jest drobna zmiana, to, to nie jest lekkie przypudrowanie tego, co było, to jest zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Więc bez pana Williama to by się nie zadziało. Natomiast oczywiście musiało to się rozpocząć od projektu, tak? Przygotowaliśmy świetny projekt, który nas wszystkich zaskoczył efektem po realizacji. Nie spodziewaliśmy się, że, że efekt tej realizacji będzie tak oszałamiający.
No, ja również. Dlatego dajemy sobie chwilę, aby przyswoić te informacje, a wy koniecznie zostańcie z nami. Wracamy po krótkiej przerwie w Porozmawiajmy o Starogardzie. Witamy ponownie, odzywamy się do Was z uśmiechem na twarzy. U nas jest bardzo ciepło, dlatego że jak człowiek rozmawia, to wydycha dwutlenek węgla i wtedy robi się znacznie cieplej. No, są różne sposoby, aby się ogrzać. Mamy nadzieję, że znaleźliście swój własny. Dziś rozmawiamy na temat zakładu Premium Distillers w Starogardzie Gdańskim, jak on się zmieniał, jak wyglądał przed rokiem dwa tysiące dwudziestym, zanim stał się częścią wspomnianej przez pana grupy.
Stan techniczny zakładu w Starogardzie przed przejęciem przez grupę United Beverages stale się pogarszał. To było widoczne nie tylko dla pracowników fabryki, ale myślę, że dla wszystkich mieszkańców. Myślę, że nie tylko my, ale też, też mieszkańcy mieli obawę, co dalej z tym zakładem, tak? Widząc rozpadające się ogrodzenia, odpadające tynki z budynków, każdy czuł jakiś niepokój, że to może się skończyć źle. Dlatego po przejęciu firmy przez United Beverages rozpoczęliśmy od rzeczy podstawowych. Mówimy tutaj o remontach dachów, remontach dróg, co ważne też modernizacji zaplecza socjalnego dla pracowników. Natomiast też równolegle rozpoczęliśmy prace związane z modernizacją infrastruktury zakładu, parku maszynowego. Były to inwestycje, które miały na celu przede wszystkim zwiększenie elastyczności produkcji, zwiększenie możliwości produkowania nietypowych wyrobów, nietypowego asortymentu, takich jak likiery śmietanowe, jak, jak adwokaty. Natomiast też, co bardzo ważne, od samego początku zaczęliśmy inwestować w poprawę bezpieczeństwa pracowników.
Czyli rozumiem, że jest taka tablica jak na przykład na halach Amazona, ile dni mamy bez wypadku chociażby.
Oczywiście, że tak, jest taka tablica. I też ogromnym sukcesem fabryki było to, że okres bez wypadków wynosił ponad dwa lata. Tak? Dla Państwa może to niewiele znaczyć, natomiast w branży, w przemyśle to jest dość duże osiągnięcie, tak długi okres bez wypadku.
Jakie są konsekwencje, gdy takie wypadki się zdarzają właśnie na terenach zakładu? Oprócz uszczerbku na zdrowiu i życiu, wiadomo, że to jest najważniejsze, najcenniejsze, ale też pociąga za sobą konsekwencje.
A właśnie te konsekwencje poboczne nie są dla nas ważne, tak? Jesteśmy w stanie ponieść wszystkie konsekwencje, natomiast najważniejsze jest dla nas zdrowie i życie pracowników, to, to żeby każdy pracownik w dobrym stanie wracał do domu, dlatego przede wszystkim myślimy o tych konsekwencjach zdrowotnych i dlatego wkładamy ogrom pracy w to, żeby to bezpieczeństwo poprawiać.
Mamy też technologię, która potrafi ułatwić, usprawnić pracę, ale technologia, no można powiedzieć wprost, jest głupia. To człowiek nad nią musi w jakiś sposób zapanować. Jak udało się wam też pogodzić zasoby ludzkie wraz z technologią, bo też, rozumiem, pracownicy muszą się przeszkolić, aby obsługiwać nowe linie produkcyjne. No właśnie, jakie nowinki technologiczne się pojawiły na terenie?
Jeżeli chodzi o nowinki technologiczne, to, to na pewno modernizacja parku maszynowego, tak? Wprowadzenie nowych urządzeń bardziej zaawansowanych pod, pod względem automatyki, wiele drobnych usprawnień związanych z automatyzacją procesów. Jeżeli chodzi o pracowników, to w Starogardzie Mamy to szczęście, że mamy stabilny zespół, bardzo doświadczony zespół i zespół, który jest zaangażowany i chce, chce się uczyć, chce właśnie się rozwijać pod względem nowych technologii, tak? Więc dzięki pracownikom osiągamy to, co osiągamy.
I w jakich sektorach pracują pracownicy, w jakich działach?
A jeżeli chodzi o zakład produkcyjny, no to, to, to przede wszystkim działy produkcyjne, działy magazynowe. Ogromnie ważne jest dla nas kontrola jakości, zapewnienie jakości. Natomiast w zakładzie w Starogardzie też są funkcje wspierające w postaci biura obsługi klienta, w postaci działu H R oraz działu technicznego.
O, mam jeszcze jedno pytanie. Jak jedziemy ulicą Jagiełły albo idziemy, to po prawej stronie na terenie zakładu jest, albo był, no kojarzę jeszcze przed remontem, bo tamtędy na razie nie chodziłem, brązowy, wielki taki yy, komin, może nie komin, właśnie bala, komin, no coś w tym stylu.
Tak jest. Ten komin, dobre słowo komin, to tak naprawdę jest chłodnia kominowa, która kiedyś służyła do chłodzenia wody procesowej, teraz jest bardziej ozdobą i bardziej pokazuje ten nasz taki industrialny charakter.
Uprzejmie dziękuję. W programie Porozmawiajmy o Starogardzie jeszcze się nie rozłączamy. Zostańcie koniecznie z nami. My posługujemy się słowem w programie Porozmawiajmy o Starogardzie. Naszą audycję premierowo emitujemy w piątek o dziewiątej. W ciągu weekendu możecie nas łapać w powtórkach, a w nowym tygodniu lądujemy na kanale YouTube Starogard Gdański. Nasz gość pewnie również będzie sprawdzał, jak to brzmi, jak to jest słuchać radia, panie Jakubie, a jak to jest być w tym radiu.
Bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo przyjemne, muszę powiedzieć.
A jak to jest kierować tak dużym zakładem?
Z jednej strony jest to...
Znaczy, przepraszam, czy aż tak dużym? No, duży to jest zakład, który zatrudnia na przykład, nie wiem, tysiąc osób.
E, tak, natomiast zatrudnienie to nie wszystko, tak? E, ważne jest to, ile, ile projektów jest realizowane. Natomiast w ostatnim okresie tych projektów, które realizowaliśmy, był ogrom, dlatego było to z jednej strony bardzo duże wyzwanie, natomiast z drugiej strony dało niesamowitą satysfakcję z tego, co osiągnęliśmy. E, więc prowadzenie tego jest dla mnie zaszczytem. Tak, jesteśmy dumni jako pracownicy z tego, gdzie jesteśmy.
W jaki sposób inwestycje wpływają na produkcyjne moce zakładu i czy dzięki nim destylarnia zwiększyła swoją wydajność?
Moce produkcyjne zakładu już przed przejęciem firmy przez United Beverages były bardzo, bardzo wysokie. Jesteśmy w stanie produkować nawet do stu pięćdziesięciu milionów butelek rocznie. Tych mocy produkcyjnych nie wykorzystujemy w całości. Mamy dość spory zapas zdolności produkcyjnych, dlatego inwestycje, które prowadziliśmy, nie były skupione na wzroście możliwości produkcyjnych ilościowo, natomiast skupiały się one nad poprawą elastyczności, nad tym, żeby można było więcej asortymentów różnego rodzaju, różnych butelek, różnych rodzajów zamknięć i też różnych płynów, trudniejszych płynów, takich, które bazują na, na śmietanie, na mleku, na jajkach, żeby to wszystko było możliwe do, do zrealizowania.
Tak, bo w przypadku jajek są różne parametry, nie tylko jeśli chodzi o kwestie czystości, higieny, temperatury, przechowywania, no chyba że stosujemy w proszku.
E, tak, oczywiście te wymagania sanitarne, te wy-, wy-, wymagania higieniczne są o wiele, o wiele większe w przypadku tego typu wyrobów. Też mamy tutaj już do czynienia z alerge-, z alergenami, dlatego musimy robić wszystko, żeby zabezpieczyć inne wyroby przed tak zwanym zanieczyszczeniem krzyżowym. Tak? Dlatego to było niemałe wyzwanie, wdrożenie tej technologii, natomiast to się nam udało. Tak? I teraz produkujemy całą szeroką gamę produktów bazujących właśnie na śmietanie. To są fantastyczne smaki, też, też na, na jajkach e, tradycyjne adwokaty.
O, dobrze. Niech mi pan jeszcze powie, czy United Beverages w jakiś sposób daje autonomię zakładowi w Starogardzie, czy jest też kilka jakby zakładów odnóg i one komplementarnie w jakiś sposób uzupełniają produkcję?
Jesteśmy w chwili obecnej jedynym zakładem produkcyjnym w grupie i taki też był cel po przejęciu, żeby e, całą produkcję marek własnych, też United Beverages, e, przenieść do Starogardu Gdańskiego. I, i to się zadziało bardzo szybko.
Mnie to bardzo cieszy, bo dużo takich zakładów, które istniały w naszym kraju, które były piękne i no mamy sentymenty, no nie tylko mówimy o zakładach włókienniczych, o Bielbawie, Froteksie, no mnóstwo było takich firm, które nawet dla Coca-Coli na różne mistrzostwa szyły ręczniki, a potem te firmy poznikały, bo, bo coś po prostu nie wyszło. I przeważnie w takich budynkach robi się apartamenty i tym podobne, więc bardzo się cieszymy, że w miejscu zakładu nie ma apartamentów, a póki co idzie produkcja. Czy zmiany, które zachodzą w zakładzie, są zgodne z oczekiwaniami pracowników i są pozytywnie przez nich odbierane?
Są bardzo pozytywnie odbierane. Efekt tej rewitalizacji zaskoczył nas wszystkich. Budynek i ogrodzenie, szczególnie nocą przy tej wspaniałej iluminacji, wygląda zjawiskowo. I to nie tylko pracownicy, ale też mamy Bardzo wiele sygnałów, bardzo wiele pozytywnych informacji od ludzi ze Starogardu i też, co, co bardzo cieszy, co bardzo buduje, często widzimy osoby, które zatrzymują się przy, przy naszej fabryce i robią sobie zdjęcia.
Mamy nadzieję, że <laughs> rewitalizacja zachęci Was również do tego, aby udać się na przykład na romantyczny, no może nie aż tak romantyczny, ale no przyjemny dla zdrowotności spacer w kierunku Piekiełek. My idziemy w kierunku końca naszego programu, ale mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę i wejście, więc proponuję pozostać z nami. Wracamy za moment. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie, tylko w Radiu Starogard. Dziś rozmawiamy na temat metamorfozy zakładu Premium Distillers. Czy to koniec inwestycji zaplanowanych w naszej destylarni?
Oczywiście to nie koniec. Planujemy dalej rewitalizować zakład, jest to najbliższe kilka lat. Natomiast cały czas dbamy o to nasze dziedzictwo kulturowe, dziedzictwo historyczne tutaj w Starogardzie Gdańskim. Dlatego najbliższe inwestycje też będą miały na celu odrestaurowanie zabytków. Mamy na terenie fabryki jeden bardzo fajny budynek, właśnie zabytkowy, w którym chcemy stworzyć unikalne centrum konferencyjno-szkoleniowe. Tak? Jest to budynek, który jeszcze sto lat temu był gorzelnią koniaków i rumów i chcemy zachować się w stanie takim jest, tylko odnowić i wykorzystać wszystko, co w nim jest. I też oprócz tej funkcji konferencyjno-szkoleniowej chcemy troszkę wprowadzić takiej funkcji muzealnej.
Czy to centrum będzie do dyspozycji osób z zewnątrz?
A na chwilę obecną będzie to centrum bardziej dla grupy United Beverages, natomiast w przyszłości możliwe, że otworzymy się szerzej.
Czy uda się zachować zabytkową infrastrukturę? Jeśli tak, jaką funkcję pełnić będą te obiekty w przyszłości?
Oczywiście, że zabytkową infrastrukturę zachowujemy w całości, tak? To jest element tego, tej historii, tego dziedzictwa, który musimy zachować i musimy zrobić wszystko, żeby, żeby nie pogarszał się tego stan, a w zasadzie musimy ten stan poprawić, tak? I to właśnie robimy.
To jakie są jeszcze dalsze plany dotyczące inwestycji w zakładzie?
Widzicie Państwo, jak wyglądają nasze budynki z zewnątrz, tak? Robią ogromne wrażenie. Wnętrza nie, na razie jeszcze nie, nie nadążyły za tymi zmianami zewnętrznymi, dlatego też planujemy przebudowę i modernizację wewnątrz budynków. Natomiast też jednym z planów takich większych jest budowa magazynu dystrybucyjnego grupy United Beverages na terenie fabryki.
To na pewno kosztowało sporo pieniędzy. Czy udaliście się gdzieś po dofinansowania? Jak to wszystko wyglądało?
Oczywiście, że kosztowało i jeszcze będzie kosztować. Nie, nie uzyskaliśmy żadnych dofinansowań. Inwestycja w pełni jest finansowana przez grupę United Beverages, natomiast myślę też, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie poprawa sytuacji ekonomicznej fabryki. Jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym ta sytuacja była bardzo trudna, bardzo wymagająca, natomiast dzięki wprowadzonym zmianom w sposobie zarządzania to się ustabilizowało, tak? Więc też dzięki temu jesteśmy w stanie inwestować.
A czy na terenie obiektu powstaną nowe, na terenie zakładu nowe obiekty? O, może w ten sposób.
Tak, tak, taki jest plan i to, co powiedziałem, to, to na chwilę obecną planujemy, już rozpoczynamy projekt, projektowanie, tworzenie koncepcji architektonicznej i konstrukcyjnej nowego magazynu grupy United Beverages. Natomiast co ważne, chcemy, żeby to był magazyn, który swoją stylistyką nadal będzie nawiązywał do tego rysu historycznego, tak? Więc chcemy też tam za-, zastosować natural-, tradycyjne materiały w postaci cegły, w postaci e, fajnej stali i ma być to spójne z całą wizją e, zakładu.
No, zakład też pokazuje kierunek, co po niektórym, bo komin, który ma czterdzieści cztery metry wysokości, udało mi się dowiedzieć, również, nie wiem, czy pełni aktualnie funkcję tylko masztu, czy też bierze udział w produkcji.
Komin pełni funkcję masztu od czasu, kiedy na terenie fabryki powstała kotłownia, nowoczesna kotłownia gazowa, to komin przestał pełnić swoją funkcję, bo był kominem dla starej kotłowni węglowej.
To jeszcze mam pytanie, czy firma planuje ekspansję i zajmowanie na przykład innych terenów na terenie miasta?
Na chwilę obecną nie planujemy. Mamy jeszcze niewykorzystane powierzchnie na terenie fabryki i w pierwszej kolejności chcemy z tego skorzystać.
No bo niektóre firmy jeszcze robią sobie farmy fotowoltaiczne, wie pan, o co chodzi?
Tak, oczywiście, że tak, natomiast też gdzieś tam nam się przewija ten pomysł, jeżeli chodzi o, o fotowoltaikę, natomiast na pewno nie będziemy tego robić w taki sposób, żeby ob-, obniżało e-, e-, estetykę zakładu.
Zasłonić ten piękny zakład. <laughs> Okej, to już jedno z ostatnich pytań. Na kiedy planowane jest całkowite zakończenie prac modernizacyjnych?
Generalnie ten plan inwestycyjny mamy rozłożony na mniej, mniej więcej pięć lat, natomiast patrząc po dynamice, z jaką działamy, jak szybko realizujemy, zrealizowaliśmy ten plan, który do tej pory mieliśmy, wydaje mi się, że, że to nawet może być mniej.
Na mnie największe Wrażenie zrobiło ogrodzenie, w sensie jak ono szybko zostało zdemontowane i zamontowane, bardzo szybko.
E, dokładnie i co, co więcej, w dość niesprzyjających warunkach, bo tak dość karkołomnie postanowiliśmy bud- przeprowadzić budowę nowego ogrodzenia w okresie zimowym, natomiast wiedzą Państwo, że te ostatnie zimy nie są takie, do których kiedyś byliśmy przyzwyczajeni, więc też dzięki temu, że warunki pogodowe były sprzyjające, mogliśmy to przeprowadzić. Natomiast tak, potwierdzam, że, że tempo realizacji tych projektów jest, jest bardzo szybkie.
Okej, dziękuję. To był program Porozmawiajmy o Starogardzie. Kłaniamy się i pięknie dziękujemy za to, że wysłuchaliście kolejnej audycji. Mamy ją w powtórkach w weekend i na kanale YouTube Starogard Gdański w nowym tygodniu. Bardzo dziękuję. Czy się panu podobało?
Dziękuję bardzo. Tak, podobało mi się to bardzo fajne doświadczenie.
Mam nadzieję. Jakub Talaśka, dyrektor zakładu Premium Distillers w Starogardzie Gdańskim. Grzegorz Kochański, bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.